Dune Awakening jeszcze była do sprawdzenia i to jest u firmy Funcom. Zobaczmy, pierwszy, pierwszy czek jakości.
There is another.
dwa K rozdzielczość. Znowu, lepsze od Blizzarda. Lecimy.
There is another path for you. Awaken.
No, na razie chyba nic wiele nowego.
You begin as a nameless prisoner, sculpt your appearance, choose your background, and then crash into the planet. You are abandoned and alone, hunted by sandworms, scorched by the unforgiving sun, ravaged by sunstroke. Stick to the shade, chase the moving shadows, survive.
Biegnij.
Welcome to Arrakis, the most dangerous planet in the universe. Meet hundreds of other players in the vast online world.
Czy ja już wspominałem, że nie cierpię pustyni? Najmniej ulubiony biom.
Befriend or betray those you meet. Form a wary alliance, in this case, a spit dart rifle and a still for your help taking down territorial deserters.
O, to ja, a to widzu, co przyjechał z tym karabinem.
Working with others will always
<laughs> Kurde, to wygląda jak postać z Kotora, kurde, jedynki. <laughs> Szału też nie ma. Nie wiem, widzowie, ja, ja jestem taki narzekacz, czy to faktycznie nie wygląda jakoś dobrze?
deserters. Working with others will always increase your chance of staying alive.
Ej, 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 ej.
The Deserter Base. Climb to a vantage point and prepare for violence.
W Conanie też było wspinanie na bazie takiej staminki? Czy, czy to jest jakaś nowa mechanika?
Your choice of weapons and abilities determines your strategy. Swordmasters lead the charge into battle, literally.
O Jezus.
Repel ranged attacks with a shield and then take them out, one by one. Deploy the Hunter Seeker and kill from the shadows. Take what you can from the fallen. On Arrakis, nothing of value is wasted. Mine, harvest, and gather with your
Kurde, nie wygląda to dobrze. Nie wygląda to dobrze, ale dobra.
Your group to build bases and unlock more advanced equipment, like the blood purifier.
O, olejmy grafikę.
Refine the blood you collected from your enemies to extract drinkable water. Craft improved equipment using fabricators. Replicate your bases in new locations with the blueprint system, and then sell blueprints of your architectural wonders to other players. Lead your group to become a guild. On Arrakis, a nameless prisoner can rise, construct an ornithopter, and take to the air. The world is yours to claim.
Tylko wiecie, co mnie zastanawia? Co ta gra będzie posiadała takiego wyjątkowego? Okej, świat Duny. Ale co poza tym? Znowu, zbierasz surowce, przetwarzasz surowce, budujesz, tworzysz blueprinty. Feeling strzelania raczej tu nie będzie wybitny, bo już widzieliśmy, jak to wygląda, póki co przynajmniej.
The in-game radio provides insight into key events happening across Arrakis. Map the desert. Discover landmarks, wrecked ships, and desert testing stations filled with forgotten technology.
Kurczę, a ten, to tło, to tło nawet ładne, nie?
Ships and
Tylko te, <laughs> ten pojazd taki, patrzcie na jego krawędzie. Coś, coś z nim jest nie tak. To jakby to tło to było zrobione w ogóle na green screenie.
desert testing stations filled with forgotten technology. Arrakis is a vast planet. You can explore unique locations, uncover valuable resources, and search for secrets amongst the shifting dunes.
O, a myślałem, że pokażę.
And then return to civilization triumphant with what you've found.
To się zapowiadało interesująco.
Harko Village throngs with people, spice traders, guild bankers, smugglers, house envoys, and of course, other players. Here, you will pledge allegiance to one of the great houses of Dune, the Harkonnen. But remember, to play politics, you need power. And on Arrakis, spice is power. In the deep desert beyond the shield wall, hundreds of players scour the landscape, hunting for spice. Every spice blow has the potential to become a heated battle, with multiple guilds
Okej. Czyli tu będzie duży, duży fokus na to P V P, żeby walczyć o tą przyprawę, tak?
vying for the precious melange.
Even when it looks like defeat is
Ale póki co lipnie to wygląda, w sensie ten kombat mega lipnie wygląda, nie?
potential to become a heated battle, with multiple guilds vying for the precious melange. Even when it looks like
Czy ta animacja nie jest identyczna, jak tutaj jak gościa postrzelił?
the shield, and then take them out one by one.
Ta, oni wszyscy po prostu klękają.
Deploy the Hunter Seeker
Każda jedna osoba, którą, która została zabita, klęka. I to tyle.
to become a heated battle, with multiple guilds vying for the precious melange.
Cześć Draco, cześć Panika.
Even when it looks like defeat is inevitable,
Ciekawe, czy jakby z bazuki walnął, to też by klęknęła po prostu i tyle.
those who understand desert power can awaken Arrakis itself.
Early dwa tysiące dwadzieścia pięć. Czyli można liczyć pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziesty piąty. O chłopie, no nie wiem. Jakbym miał po prostu tak oceniać powierzchownie. Na razie lipa. Na razie lipa. jedenaście tysięcy ludzi łapka w górę, tysiąc w dół. Znowu, widzowie, może granie w grupie jakoś wykeruje gierkę i się okaże, że jak się będzie razem e, latało na takie eskapady, razem zbierało te macy, przetwarzało, razem P V P, w jakiejś większej machinie będzie się brało udział, w sensie chodzi mi, będzie częścią jakiejś, będzie się częścią jakiejś większej społeczności, to może to będzie przyjemne, nie? No ale to można powiedzieć o każdej gierce. W takim ujęciu. Make it solo friendly, no no. No jak będzie solo friendly, typowo solo friendly, to wydaje mi się, że mechanicznie ta gra to musi być perfekcyjna, nie? Cześć, ja cię sunę. Żeby solo gracza po prostu zajawiło. No nie wiem, widzowie, no zobaczymy. Jak będzie tanie, to można spróbować razem pograć. Gorzej jak trzeba będzie w to, trzeba będzie to przetestować samemu. Oj, to domyślam się, że będzie, będzie źle, będzie źle. siedemnasta pięćdziesiąt dwa.